Drugi rok z rzędu wywalczyliśmy jakby finał na Mistrzostwach Świata, co nas buduje i daje optymizm na przyszłość, ale jednak zabrakło trochę do tej kwalifikacji. Niestety, ale jakby przeanalizowaliśmy wszystko, odrobiliśmy lekcje i w tym roku będziemy mocniejsi. Marzeniem każdego sportowca jest wyjazd na igrzyska i walka o medale. W tym roku naszym głównym celem jest wyjazd na Igrzyska Olimpijskie, ale czeka nas mały przystanek w Szeged, gdzie będziemy walczyć o te kwalifikacje. Grupa jest mniejsza, czy to jest plus czy minus, no nie do końca mi oceniać. Na pewno jest łatwiej o dostosowanie się do treningu i też każdy wie, po co tu jest teraz i nie ma takich ludzi, którzy nie wiedzą do końca, co by tu robili i po prostu z zaciśniętymi zębami trenujemy i walczymy o marzenia. Warto walczyć o to, co jest tu i teraz i myślę, że przed nami na pewno długa kariera, ale warto się skupić na tym, co jest teraz. Dyscyplina jest u nas na wysokim poziomie, wstajemy, zasuwamy, robimy robotę. Od początku stycznia mamy już około 270 km, więc dużo trenujemy na wodzie, przerzucamy sporo ciężarów, bo tak naprawdę w maju już musimy mieć pierwszy taki szczyt formy, żeby wywalczyć tą kwalifikację, bo tylko pierwsza osada awansuje na igrzyska.